Cześć, witajcie na kanale Łukasz kocha komiksy. Cześć Artur.
Cześć Łukasz, witam wszystkich.
Cześć, cześć.
Hej.
Ze mną gość, moim gościem jest ArturBiernacki, twórca komiksu, scenarzysta oraz rysownik, twórca komiksu He- Hexenberg tysiąc sześćset dwadzieścia sześć. Cześć.
Tak jest, cześć.
I tu podziękowania wielkie dla Andrzeja Graniaka, który wydał ten komiks. Bardzo dziękuję za komiks do recenzji i do rozmowy.
Tak,
To jedno z dwu, ten, dwa w jednym w sumie. No i co? Może zacznijmy. Masz w swoim dorobku bardzo dużo komiksów, między innymi Urszula Hammer, komiks wydany w tysiąc dwa tysiące szesnastym przez Okami.
chciałbym tysiąc dziewięćset, chciałbym, <laughs> ale niestety jeszcze, wtedy jeszcze się nie udało.
Przejęzyczenie, Hexenberg tysiąc sześćset dwadzieścia sześć, to jego kontynuacja. Jak, jak długo pracowałeś nad tym komiksem?
Nad Hexenberg tysiąc sześćset dwadzieścia sześć um, pomijam tutaj, y, pomijam sam pomysł i, i, i zebranie się w sobie, żeby zrobić ten komiks, bo to jest zupełnie inna sprawa.
Mhm.
Tak naprawdę trzy miesiące mi to zajęło. Trzy miesiące od, yy, znaczy pierwsze strony już były narysowane co najmniej chyba z dwa lata temu i to tak odłożyłem, leżało sobie i, i, i w końcu, gdy się spięłem, yy, to zajęło mi to w sumie trzy miesiące. Tak od, od, od zera do, do finału, prawda?
Mhm. No właśnie, tworzysz również inne komiksy, ziny komiksowe jak Auxila, chyba dobrze to wymawiam, Kurhan na przylądku, Auxilia.
Auxilia.
Czym dla ciebie różni się praca właśnie nad zinem, a nad takim pełnoprawnym albumem komiksowym?
Tak naprawdę niczym się nie różni. Taką samą pracę wkładam w jedno i w drugie. Czy to robię, czy to robię zin, czy, czy, czy komiks do magazynu komiksowego, czy, czy osobny album, to jest ta sama praca. Czasami się tylko format zmienia plansz, bo, bo jeżeli, jeżeli do zina robię, to robię przeważnie na, nie zawsze, ale przeważnie na, na mniejszym formacie, a poza tym nie ma, nie ma kompletnie żadnej różnicy.
Mhm. Rozumiem. Pracujesz również nad komiksami internetowymi, jak Wróżba stworzona z Dariuszem Stańczykiem. Możesz coś więcej opowiedzieć na temat właśnie tego tytułu no i, na, i o pracy nad nim.
Powiem tak, dla mnie nie było różnicy, czy to jest komiks internetowy, czy to jest fizycznie wydany
Mhm.
papierowy album. Praca jest taka sama. Ja nie pracuję cyfrowo, ja pracuję, pracuję ręcznie, od szkiców po tusz. Ostatnio też kolor, też nakładam go ręcznie, więc różnicy praktycznie nie było. Nie nastawiałem się na to, że to będzie jakoś inaczej, że, że jeżeli to jest komiks internetowy, to, to jakoś inaczej muszę do tego podejść. Tak samo, to, to dokładnie tak samo. Pomysł był Dariusza Stańczyka, moje wykonanie. Jest to komiks z takim lekkim zabarwieniem erotycznym, dość mroczny. Nie wiem, czy go widziałeś. Wisi sobie na,
I przede mną jeszcze lektura.
wisi, wisi sobie na webkomiksach, więc polecam. Uważam, że jest to jeden z lepszych pomysłów Dariusza Stańczyka. Super mi się to robiło. Po prostu to było takie i już. Jak jest, jak jest bardzo dobry scenariusz, a Dariusz pisze świetnie, to jest moment.
Mhm. No właśnie, podobne pytanie kolejne. Jeszcze pracujesz y, nad komiksem Dwa Światy dla y, magazynu Relax wydawanego przez komiks, Polish Comics Art z Karolem Webbem.
Tak jest.
No i właśnie, tutaj też nie ma jakiejś różnicy, tak jak Weberem, przepraszam.
Weberem. Weberem. Yy, nie. To jest, to znaczy inne podejście scenarzysty. Tutaj z Dariuszem, z Dariuszem ja się śmieję często, że jest, to jest praca w cuglach. To jest tak, jak on sobie wymyśli, tak ma być.
Mhm.
Yy, I, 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 i no z jednej strony to jest okej. Jest okej, a też z drugiej nie do końca. Yy, na plus to jest to, że on świetnie pisze scenariusze. On to rozpisuje po prostu do, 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 do miejsca, w którym mają być panele i jak duże mają być panele i w którym miejscu rozmieszczone na, na planszy i tam nie ma jakiejś tolerancji. A z Karolem Weberem dostaję scenariusz i dostaję wolną rękę. I często jest tak, że e, strzelam. Dostaję na dziesięć plansz, dostaję scenariusz, a z tego wychodzi mi siedemnaście. I jest okej, bo ja uważam, że powiedzmy jakąś tam scenę można by było rozbić na dwie, trzy plansze nawet i rozbijam. I tutaj nie ma żadnego problemu, więc, więc dwóch fantastycznych scenarzystów, yy, ale z, każ- z każdym z nich jest zupełnie inna praca.
No właśnie, wróćmy do Hexenberg, do komiksu Hexenberg tysiąc sześćset dwadzieścia sześć. Jak wyglądał twój proces twórczy nad tym komiksem? Że pracujesz, że musisz, wiesz, mieć ciszę i spokój, Czy może coś się dziać wokół? Jak to wygląda u ciebie praca nad komiksami?
To nie tylko, to nie tylko komiks, cokolwiek bym robił, cokolwiek bym robił, nawet jakąś pracę fizyczną, którą dziś muszę wykonać, to wolę mieć ciszę i spokój. Nawet nie, nie puszczam sobie muzyki, nie włączam sobie muzyki i, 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 i sam z własnymi myślami jestem i, i wtedy to idzie.
Mhm. E, A co było najtrudniejsze w ogóle y, pracy nad tym komiksem? Które etapy powstawania mógłbyś opowiedzieć? No tutaj przykładowe plansze oczywiście chciałem zaprezentować, wybrane, bez, starałem się bez spoilerów.
Ja myślę, ja myślę, że myślę, że samo przygotowanie się do tego komiksu, bo już zrobienie tego komiksu, napisanie scenariusza, oczywiście zmieniłem go parę razy, ten scenariusz, żeby to mi się składało do kupy jakoś w miarę sensownie. Mam nadzieję, że mi się udało. Ale to, to tak jak mówię, najwięcej pracy zajęło mi przygotowanie się do niego w ten sposób, że ja musiałem ten komiks, to nie jest komiks historyczny, ale, ale jest osadzony w pewnym konkretnym miejscu i w konkretnym czasie, więc, więc też, też musiałem to jakoś dograć i, yy, i stroje tych moich postaci, yy, i, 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 i tła, na których te postacie funkcjonują. Tak, jest to, to, jest, to mi zajęło dość długo, dość długo, bo, bo, bo musiałem rozrysować, narysować Prudnik z lotu, z lotu ptaka, siedemnastowieczny Prudnik. Oczywiście jest to też nie do końca rekonstrukcja historyczna tego miasta, ale, ale starałem się, żeby to miało ręce i nogi i, i ktoś, kto, kto się interesuje okresem, się, tamtym okresem i, i, i akurat tym miastem lub którymś z podobnych na, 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 czy na Górnym, czy na Dolnym Śląsku, yy, to wyłapie pewne rzeczy, że, że takie, takie easter eggi, można powiedzieć, tam są i, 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 i mówię, no najwięcej mi z, z, zajęło czasu samo przygotowanie się do tego komiksu niż, niż samo, sama tak zwana robota.
Mhm. A jak dla ciebie się zaczęła w ogóle przygoda z komiksem, jako medium, jako wiesz, czytelnika chyba najpierw przede wszystkim?
No i wydaje mi się, że chyba u dziadków, jak miałem lat, nie wiem, sześć, może mniej, znalazłem Świat Młodych.
Mm.
I to było, i to było to. I to było to i, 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 i wsiąkłem, i wsiąkłem do dzisiaj. Miałem przerwę z komiksami dość długą, bo prawie dziesięć lat. W ogóle nie czytałem komiksów, nie rysowałem komiksów, nic nie rysowałem w ogóle przez tą, przez ten okres, ale ten, ale komiksy zostały. Także jak wsiąkłem, to na dobre. To jest i, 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 i... No tak, tak, Świat Młodych, Świat Młodych i Kajko i Kokosz. Kajko i Kokosz i Świat Młodych, to było to. I, ale tak naprawdę Kajka i Kokosza do dzisiaj, do dzisiaj lubię, uwielbiam zresztą. To, to kreska Christy no, wymiata, wymiatała.
Mhm.
Ale to nie o tym. Tak naprawdę Jedyny komiks, który mi naprawdę zapadł, zapadł głęboko, to był Metakom Jacka Widora.
Nie, przepraszam, nie znam. Nie znam.
Nie znasz? Ostatnio nawet Jacek Widor miał w Częstochowie, miał w Częstochowie wystawę swoich plansz.
Jeszcze nie znam, to już teraz muszę poznać koniecznie.
Yy, wiem, że, wiem, że jedno z naszych wydawnictw parę lat temu wydało Metakoma. Wyszedł jako, jako przepraszam, album, ale nie kupiłem. Yy, ostatnio na, na jednej, na jednym ze, na jednej ze stron facebookowych chciałem kupić nawet. Pytałem, czy, czy ktoś ma na sprzedaż ten, ten album, ale niestety mi nie udało się, chętnie bym kupił.
Mhm.
Jest po prostu, to jest dla mnie komiks, który on może współcześnie jemu dużo, dużo może brakować. Jak dla mnie to jemu nic nie brakuje.
Mhm.
To jest, jestem, jestem wyznawcą tego komiksu, tego, tej kreski, tej, tego opowiadania, tego, tej historii, która tam jest zawarta. Jest po prostu super. To dla mnie to jest, to jest komiks, od którego się tak naprawdę wszystko zaczęło. Tak, i chciałbym jeszcze, żeby, żeby, żeby jeszcze był zrobiony dodruk tego komiksu, bo może bym się w końcu załapał na to.
Jasne. A ty jakie komiksy czytasz, jakie komiksy polecasz?
Nie wiem, czy to wstyd, czy nie wstyd się przyznać, ale rzadko czytam komiksy.
Śmiało. Aha.
Różne czytam, jeżeli w ogóle czytam. Bo dla mnie komiks jest tak naprawdę formą, jest narzędziem,
Mhm.
za pomocą którego ja mogę opowiadać um, jakieś historie, czy swoje, czy, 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 czy innych, innych scenarzystów, ich pomysły, czy swoje jakieś tam. Więc co ja ostatnio takiego? Chyba Wiedźmy były. Takim komiksem, który mi wpadł naprawdę gdzieś tam.
Mówisz o Wiedźma Scotta Snydera i Jocka?
Jest.
Kocham, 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 kocham. A jeśli chcesz coś w tym klimacie i też rewolucyjnego, jeśli chodzi o horror, to polecam The Autumnal, chyba to dobrze wymawiam, to jest od Vault Comics.
Także to...
Chodzą może słuchy, może ktoś wyda w Polsce, tyle powiem.
No zobaczymy.
Znakomity horror w jednym tomie, z podobną kreską.
Super. Zapamiętam sobie.
Ja, ja ci, ja ci wyślę później po nagraniu. Świetna rzecz, świetna rzecz.
Okej, okej. Okej.
Link do, możesz sobie kupić właśnie angielską wersję. Jeden tom, osiem zeszytów, świetna historia e, o matce samotnie wychowującej córkę, która wraca do swojego rodzinnego miasteczka i się dzieją rzeczy.
Super. Super.
Jest fa- fantastyczna kreska. E, tak horror przerażający, że ja nadal pamiętam i wracam sobie do tego horroru, do czytania.
To mi to podeślij. Podeślij mi to.
Tak.
Będzie ostatnio, ostatnio, może to nie jest temat komiksowy, raczej filmowy.
A
Jestem wielkim fanem Roberta Eggersa. To jest jedyny...
kocham.
<laughs> To jest jedyny...
<laughs> Ale chyba jeszcze bardziej Osgod, Osgoda Perkinsa od y, Kod Zła, jeszcze bardziej chyba.
O. Jak dla mnie, powiem ci, Eggers to jest, to jest, to jest jedyny reżyser, na którego ja czekam. Czekam, co on nowego.
Tak, fantastyczny ma.
Reszta mnie nie interesuje. Tak naprawdę cała kinematografia mnie nie interesuje, yy, oprócz Eggersa. I czekam, co on następnego będzie, bo The Witch, czy Lighthouse, czy, czy The Northman i teraz Nosferatu, na którym już byłem w sumie w sobotę byłem drugi raz w kinie, bo i ten, bo, bo no uwielbiam po prostu i
Fantastyczne, y, tak. O, no proszę. Ja byłem na przedpremierowym pokazie miesiąc przed polską premierą, którą uważam, że dwa miesiące po światowej to jest jakiś skandal nadal. To pozdrawiam, dobry horror, byliśmy w kinie Charlie w Łodzi na przedpremierowym.
mhm.
Cała sala, full, cała sala ludzi, fanów horroru w większości.
Mhm.
E, Fantastyczny Willem Dafoe i nie tylko, wow, super, super.
Świetny. Będzie inny level.
Świetny film.
W ogóle no, te horrory, które idą gdzieś tam, wychodzą co jakiś czas, to to jest, to jest słabizna w porównaniu z tym, co, co zrobił Eggers. Mimo że tą historię się zna, bo to jest nic nowego.
Tak, na nowo opowiedziana, inaczej, inaczej.
Tak, ale, ale wbija w fotel i to tak, ta ciężkość tego filmu, po prostu siedzisz w tym kinie i cię wtłacza w ten fotel, nie? To jest to. Jest to.
Przeraża.
Świetne to jest. I
A właśnie z takich komiksowych horrorów, co byś polecił? S- y, Właśnie ocierających się o horror, o dramat, właśnie takich mrocznych komiksów. No wymieniłeś Wiedźmy Scotta Snydera i Jocka, które uwielbiam. Coś jeszcze może?
u mnie jest słabo z czytaniem komiksów.
Aha. <laughs> No to ja ci polecę po nagraniu kilka.
Spoko, okej.
Świetnych. <laughs>
Okej. <laughs>
No właśnie, gdzie ciebie będzie można spotkać na komiksowym szlaku w Polsce w tym roku?
Na pewno w, w Poznaniu na, na y, Poznańskim Festiwalu Sztuki Komiksowej.
Mhm.
Tam będzie miał, tam będzie premiera y, Hexenberg, Hexenberg tysiąc sześćset dwadzieścia sześć. Będzie mnie tam można złapać na stoisku wydawnictwa Red Arrow u Andrzeja Graniaka, który też będzie ze swoim, pozdrawiamy Andrzejka, i który na pewno też będzie tam ze swoim Goranem.
To pozdrawiamy. Tak.
Na pewno na Komiksowej Warszawie, na pewno na M F C we wrześniu.
To ja mam najbliżej, to już od razu mówię, do Łodzi mam niedaleko.
Tylko czekaj, we, we wrześniu jest M F K, tak?
<laughs> Tak, pod koniec września.
We wrześniu. No, nigdy nie pamiętam. I ten, i no,
A to się zmienia, wiesz, taki ruchomy jest ten termin, to nie jest taki dokładny, że danego tygodnia w danym miesiącu, czasami to jest początek października, czasami koniec września, czasami środek września.
dlatego nie pamiętam. I ten, i to są na pewno trzy, trzy takie miejsca, w których na, będę na sto procent. A, a co jeszcze, to się, to się zobaczy, tak jak to się mówi, w praniu.
Mhm. A nad czym obecnie pracujesz, jakbyś się mógł pochwalić, nad projektami, którymi obecnie robisz?
Teraz robię coś, coś co, czego, czego nigdy nie robiłem tak naprawdę, bo robię komiks dla dzieci do scenariusza yy, Marcina Małczyńskiego.
Pozdrawiam Marcina.
Tak, w końcu się chłop doczeka, <laughs> bo chodził za mnie, za mną no, tak długo, że ja sam jestem w szoku, że, że, że mu się nie, nie znudziło po prostu, ale, ale się doczekał.
<laughs>
Już dzisiaj, dzisiaj przeszedłem, przekroczyłem tą magiczną liczbę połowy gotowych plansz, więc już to teraz z górki pójdzie.
Super, super.
I ten, i jest to komiks dla...
Widziałem te przykładowe plansze właśnie na twoim profilu i na profilu Marcina.
No ja je wrzucam i na Instagram.
To fajna kreska. W ogóle inna od tej, co tutaj jest. I to mi się też podoba, że się bawi stylem swoim.
Ja się staram, ja się staram nie, nie ograniczać do jednego. Kiedyś było tak.
No jasne, ale właśnie to, to lubię u artystów, wiesz, że, że zmieniają styl w stosunku do opowiadanej przez nich historii.
Wróblewski to robił idealnie. Oprócz swojej fantastycznej, realistycznej kreski, takiej amerykańskiej, yy, mieliśmy z drugiej strony Binio Billa, który był, kurczę, też fantastyczny po prostu, nie?
Tak, zgadza się.
I, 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 i też próbuję, no to są mistrzowie, na których ja się wychowałem, więc mam ich, mam ich przykład i, i na, na, na nich się wzoruję. Nie to, że próbuję kopiować ich kreskę czy coś, ale, ale sposób, w jaki oni tworzyli, prawda? Więc, więc dlatego wziąłem też tą robotę e, od Marcina, bo, bo to jest coś innego po prostu, nie? To jest, no i kolor też. Ja bardzo rzadko idę w kolor. No, to jest, dla mnie jest to bardzo wymagające. Ja nie pracuję cyfrowo, ja pracuję ręcznie. Od, analog, teraz to się mówi analogowo.
Analogowo.
I ten, i, i no, różnica jest taka, że no nie muszę pracować na blaudrukach, no bo, bo gotową planszę mogę sobie zeskanować i, i ewentualnie jak, jak mi coś nie gra, wyrównać kolory, czy, czy wyrównać czerń przede wszystkim, mogę sobie cyfrowo, ale to, ale to jest naprawdę to jest przestawienie jakichś tam opcji w zwykłym programie do obróbki zdjęć, który jest standardowo w laptopie na przykład, nie?
Mhm.
I to jest całość, co, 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 co mogę zrobić. Więc staram się te plansze w ten sposób wykonywać, żeby one jak najmniej tej obróbki potrzebowały. Ja nie wiem, czy, czy ten komiks dla Marcina przed, przed wydaniem, czy on będzie podkręcony cyfrowo, nie przeze mnie.
Mhm.
Nie wiem. Generalnie nie mam nic przeciwko temu. Ale sam zrobię wszystko, żeby to jak najlepiej wyglądało i żeby jak naj, najmniej trzeba było tej pracy cyfrowej włożyć w ten album.
Jasne. No właśnie, jak byś zachęcił tutaj widzów mojego kanału do sięgnięcia po twój komiks? Jak byś go opisał?
Jakbym opisał?
Zareklamował.
Pomijając to, że, że Andrzej w swoim wydawnictwie w Red Arrow zrobił fantastyczną robotę, bo wydał to w twardej oprawie, w dużym formacie. Ja może pokażę różnicę między, między Hexenbergiem z, z dwa tysiące siedemnastego roku, a, a z dwudziestego piątego.
Jasne.
To nie to, że to umniejszam
Jasne.
ludziom, którzy pracowali przy, przy tym pierwszym Heksie, bo zrobili fantastyczną robotę, uważam, ale jest różnica zasadnicza.
Jest. Zgadza się.
To jest zeszytówka w miękkiej oprawie, a tu mamy twardą oprawę, matowy papier. Chciałem bardzo, żeby, żeby papier był matowy, żeby się nie błyszczał, bo ja maluję, ja maluję tuszem yy, na papierze do akwareli i
Lepiej to wygląda po prostu.
tak, i jeżeli to się błyszczy, to, to nie ma, to jest, to jest zupełnie efekt przeciwny do zamierzonego, więc, więc yy, jest wydane na papierze matowym, ale dobrej jakości i te, i te, te plansze wyglądają bardzo dobrze. To tak od strony, od strony technicznej, od, od, od mojej teraz <laughs> strony może jakby zachęcić.
Jasne.
No jeżeli ktoś, kogoś interesuje temat, w cudzysłowie, czarownic, bo nie jest to tak naprawdę, <laughs> nie jest to do końca,
Wklejka, próbuję pokazać wklejkę. Super to wygląda.
nie jest to komiks o czarownicach. Poniekąd troszeczkę może tak, ale to nie jest, nie jest komiks ani romantyczny, ani to nie jest typowy horror, więc ani w jedną stronę, ani w drugą. Bym go pod, podciągnął raczej bardziej pod może jakiś dramat. Jest to w pewnym sensie kontynuacja tego pierwszego Hexenberga.
Mhm.
Może raczej takie dopełnienie, nie kontynuacja i, i zamknięcie tego, tego rozdziału pod tytułem Hexenberg Urszula Hammel. To było i już nie wróci, więc yy, jakbym, tak jakbym zrobił reset całego pomysłu i od, od tej chwili, yy, ja zaraz powiem, o co to chodziło w dwa tysiące szesnastym, jak zacząłem rysować pierwszego Hexa.
Mhm.
Yy, I, i, i w Hexenberg tysiąc sześćset dwadzieścia sześć yy, w prologu jest nawiązanie do tej pierwszej części i, i to jakby wyjaśnia to, tak mi się przynajmniej wydaje, tak, taki był zamysł. I zamyka ten, ten, ten etap tego pierwszego Hexa. Chodzi o to, że, że rozpoczynam teraz jakby, jakby nową serię, bo Hexenberg jest z założenia serią. Tak był w dwa tysiące szesnastym roku, tylko wyszło jak wyszło i to, to raczej z, ze sprawą wydawcy,
Mhm.
czy bardziej jego braku niż, niż, niż ten. I co? I jest to jakby, jakby rozpoczęcie, jakby początek całej historii, yy, która nawiązuje do procesów czarownic yy, na Śląsku w siedemnastym wieku. Yy, I, i to było chyba na tyle. Jest to też, no jak mówię, jest to zamknięcie rozdziału pod tytułem Urszula Hammel i rozpoczęcie nowego, nowego etapu, nowego starego, pod tytułem właśnie Procesy czarownic na, na Śląsku. I teraz chciałbym wrócić do tego dwa tysiące szesnastego roku, <clears throat> bo był zamysł taki wtedy już, żeby zrobić serię. Serię komiksu. Oczywiście nie, to nie miała być seria historyczna. Ani poprzedni Hexenberg, ani ten, ani kolejne nie, nie będą stricte historycznymi komiksami, bo nie jest taki zamysł. One są osadzone w jakimś konkretnym czas, czasie i miejscu. Występują tam też y, nazwiska, y, które, które były, w ta, może inaczej, tam są postacie, które są w komiksie, y, nie są fikcyjne, ale historie są fikcyjne. No to chyba tak najprościej mogę to wszystko opowiedzieć. Y, I chciałbym tą, tą serię, był, był taki zamysł w dwa tysiące szesnastym roku, żeby zrobić serię opowiadającą o, o różnych y, ludziach, kobietach i mężczyznach też, y, skazanych w procesach o czary y, i straconych. Do dzisiaj zachowało się bardzo dużo dokumentów z tych procesów i stąd też biorę y, poniekąd pomysły. To jest taka, to jest taka żaróweczka. Aha, to teraz o tym, teraz o tym, teraz o tym, teraz o tym. I nawet był Nawet był, kiedyś wpuszczałem do, do netu, na Facebooku można było sobie przeczytać. Ja go tak to traktuję teraz, wtedy też tak poniekąd traktowałem to jako poligon do, do pracy. Puściłem taki komiks, założyłem stronę na fejsie, nazywała się Hexenberg i tam wrzucałem co tydzień po kilka stron kolorowego komiksu, też pod szyldem Hexenberg, ale bez żadnego takiego założenia, że to będę chciał wydać. To po prostu szło tak jakoś sobie zupełnie innym torem. Ja nawet skończyłem ten komiks. On leży sobie, leży sobie w szufladzie i raczej nie wyjdzie na światło dzienne, ale mam taki plan, że chcę go narysować jeszcze raz. Jeszcze raz i na pewno nie w kolorze, tylko w czerni i bieli, więc zobaczymy, jak to będzie, nie?
Podstawy masz.
Tak jest.
No właśnie, ja za dzisiaj ci bardzo dziękuję. Jeszcze raz dziękuję Andrzejowi Graniakowi za komiks do recenzji do tej rozmowy. I co? I do zobaczenia na komiksowym szlaku i przy okazji innych twoich komiksów, które w tym roku również mają pojawić się na polskim rynku. Dziękuję ci bardzo za dzisiaj.
Dziękuję bardzo, wszystkiego dobrego.
Trzymaj się, cześć.
Cześć, hej.
Dzięki, cześć.